Witam Was serdecznie. Jako dzisiejszy film jest uzupełnieniem testu naszego Thermiona X L pięćdziesiąt. Pamiętacie, nie tak dawno na naszym kanale obiecałem Wam wtedy, że jak będę miał czas, to uzupełnię test o kalkulator balistyczny. Oczywiście nie miałem czasu i dalej nie mam czasu. Natomiast obiecałem kilku osobom, które do mnie pisały, a szczególnie jednej, która wręcz zadzwoniła. Pozdrawiam serdecznie panią, która dokładnie wie, o kim mówię, a na pewno ogląda film. No, widzicie sami, jaka jest fajna pogódka, generalnie wieje, co chwila pada, raz jest słońce, raz deszcz. Jestem na strzelnicy. Nie mam pojęcia o strzelaniu dalekodystansowym, dlatego myślałem sobie na początku, że może poproszę jakiegoś fachowca. Ale w sumie skoro to jest takie idiotoodporne i niby każdy potrafi z, nie, z tego urządzenia korzystać, no to ja chyba powinienem trafić. Gong mam mały, wydaje mi się, że za mały jak na takie warunki i jak na zwykłą myśliwską broń. Nawet nie wiem, na jaką odległość to wystawiłem. Tutaj jest oś trzysta, czyli to jest w tej chwili jakieś dwieście do dwieście dwadzieścia metrów. Zaraz się przekonam. No i teraz broń jest przystrzelana idealnie w punkt na sto metrów, nie żadne tam plus cztery. I w teorii teraz powinno to się wszystko samo wydarzyć, a czy tak wyjdzie, to zobaczymy, wątpię. Prawdę powiedziawszy, że to jest aż tak proste. No ale dobra, wgrałem tam przez telefon jakieś tam dane balistyczne, nie do końca była ta, nie tak prawie na sto procent ta amunicja, której używam, nie było dokładnie tego modelu, który używam. No i zobaczymy. Ja nie umiem strzelać na taką metę i nigdy chyba jeszcze nie trafiłem do malutkiego gonga, ale zobaczymy. Dobra, teraz trzeba będzie włączyć. Hmm. Dobra, ballistic calculator. No i dobra, i teraz problem numer jeden, jakiś, jaki widzę, bo jak widzicie, obraz jest no kryształ, kryształ po prostu, krystalicznie y, czysty, tylko problem jest taki, że mój gong był na dworze i jest zimny. I teraz albo go nagrzeję, no widać go de facto, ale widać go słabiutko i problem w tym, że nie wiem, czy potrafię go zmierzyć. Bo teraz robię pomiar, pokazuje mi dwieście dziewięćdziesiąt pięć metrów i to na pewno jest, to na pewno nie dotyczy gongu. No dobra, gong pokazuje sto siedemdziesiąt siedem i to może być to. I w tym momencie jest przewyższenie jeden przecinek trzy minuty kątowej. Czyli widzicie, muszę mierzyć tym dolnym. Spróbuję, ale to jest... Ja tego nie widzę. Bardzo słabo widać ten gong, muszę go chyba sobie nagrzać.
Kurde, jest trafienie. Spróbuję tę procedurę jeszcze raz zrobić. Czyli zmierzymy sto siedemdziesiąt siedem. Dobra, sto siedemdziesiąt siedem pokazuję. To jest dziwne, byłem pewny, że jest ponad dwieście. A zobaczę, co się zdarzy, jak tamto zmierzę. Pokazuję cztery minuty kątowe. Widzicie, jak fajnie się przesuwa punkt celowania. Dobra, sto siedemdziesiąt siedem metrów. Dobra, leci kulka druga. Trafienie. Ale co dostałem lunetą w oko, to moje. Ała! A to czemu nie nagrywa nagle? Ja pierdzielę, przecież mi zaraz szlak trafi. Dobra. Słuchajcie, zaniosłem ten gong na trzysta metrów i już wiem, że jest kilka błędów. I gdyby nie fakt, że mam daleko do domu, to bym wrócił do domu i się lepiej przygotował. Bo po pierwsze, to jest za mały gong na trzysta metrów. Uważam, że nie trafiłbym go nawet z lunety normalnej. No ale dobra. Nie wiem dokładnie na tematy, bo to w calach się podaje, ale to nie jest chyba gong odpowiedni do tego. Natomiast na pewno problem jest to, że on jest zimny. I nie mam palnika, żeby go rozgrzać. I nie wiem, czy w ogóle na te trzysta metrów będzie go widać w lunecie, bo to jest super test dla tej czułości termicznej, dla lunety, ale bez przesady. To jest zimne, zimny kawałek metalu na tle zimnego kawałka drewna, więc nie wiem. Zobaczymy, czy coś w ogóle będzie widać w tym w lunecie. Spróbuję z dwa razy strzelić i zaraz zobaczymy. No tego nie widać. Kurwa, no szlak mnie trafi.
Dobra, spróbuję strzelić do tych gongów. Spróbuję w ogóle, czy to są gongi. Spróbuję strzelić do tych gongów, które są tam. No zaraz do Roberta zadzwonię, żeby przywiózł palnik. Słuchajcie, dobra. Nie widać tamtego gonga, muszę go nagrać. Yy, to znaczy muszę go rozgrzać. Spróbuję strzelić do tych gongów, które są tam na górze, o ile to w ogóle są gongi. Myślę, że tak, są to w, w każdym razie jakieś tam cele. Zmierzymy sobie trzysta czterdzieści metrów. Plus sześć minut kątowych. Dostał. Ale się uderzyłem znowu. Dobra, słuchajcie, moja, moja amatorka została uratowana przez to, że tu są jakieś gongi, bo mojego nie widać kompletnie, jest po prostu zimny. No ja wiem, jak wyglądam, ale nie mogę inaczej, bo słuchawki na czapce po prostu nie działają. I teraz daję wam słowo honoru. Daję wam słowo honoru, że strzelałem, nawet nie wiedząc, czy to są gongi. Wiem, że to są jakieś cele i trafiłem, bo słychać było wyraźnie, że dostał. trzysta czterdzieści coś tam metrów. Z krótkiej lufy myśliwskiej gość, który nie umie w ogóle strzelać, to wydaje mi się, że jest dobrze. Ale żeby nie było, poprawiamy. I słowo wam daję, tutaj nie było cięć, poprawiania, po prostu tak jest. Tylko że już dostałem dwa razy lunetą, założę gumę tym razem. Jeszcze raz pomiar. trzysta czterdzieści sześć. Trafiony. Ale przyjemnie długo ta kula leci. Pudło.
Trafiony. Dobra, spróbuję. Spróbuję do tego gonga z prawej. Pomiar trzysta pięćdziesiąt. Z prawej. Zerwałem strzał. Znowu zerwałem z prawej. Trafiony. Oj Boże. Dobra, słuchajcie, przyjechał Robercik. I teraz ja się już nie będę musiał męczyć i zobaczymy teraz gościa, który pierwszy raz będzie miał to urządzenie w ręku, nie? Bo nie strzelaj z tego.
Nie.
Dobra, to siadaj za broń, na razie nie ładuj i będziemy ten.
Jest pora się zbłaźnić.
Dawaj, nie dziady. Ja trafiłem, to i ty trafisz.
O, jaki miękki beton.
Dobra. Pierwsza rzecz jest taka, że zobacz, czy jest nagrywanie włączone. W lewym górnym rogu.
Tak.
Dobra, czyli się nagrywa. I teraz tak, strzelasz do, strzel sobie najpierw do tego z górnych, tego lewego gonga i go musisz zmierzyć. Tym przyciskiem, zobacz Robercik, tu, weź sobie palec i sobie zmierz go dokładnie tym kwadratem. Naciskasz raz i drugi, nie, żeby był pomiar. Tam powinno być trzysta sześćdziesiąt coś metrów.
trzysta czterdzieści osiem.
trzysta czterdzieści osiem, tak? Dobra, no to teraz yy, jak puścisz, to powinieneś mieć w tym mniejszym kółeczku, czym picture in picture, powinieneś mieć krzyż i pod krzyżem masz taki mniejszy czerwony krzyżyk, widzisz?
No.
No i ten, to jest twój, twój punkt celowania, wiesz?
Aha, czyli mam na tym mniejszy krzyż.
Tak, yy, celujesz nie krzyżem, tylko celujesz tym małym krzyżykiem, który jest poniżej, nie? No i dobra, i procedurę znasz. I po prostu spróbuj strzelić.
Ale się buja na tym jak...
No, no wieje na maksa, więc może być ciężko, ale ja trafiłem, to i ty trafisz. Masz ustawiony w tej chwili na bardziej miękki spust, czyli masz, wiesz, prawie jak u ciebie.
Mhm.
W tym górnym masz czternaście, masz duże powiększenie?
Tak.
No to dobra, też już nic nie gadam, tylko sobie strzelaj.
To ja i tak muszę strzelać na to większe pomieszczenie.
Dobra. Minimalne pudło. Dawaj następną kulę.
Jak uderzyło?
Wydaje mi się, że troszeczkę górą.
Górą?
No, tak to wyglądało. Aha, bo to, bo ten, bo to kółko, ten gong jest dość nisko w tym, w tym tej oponie, wiesz? Ono nie jest na całą oponę. Chodź sobie zobacz tutaj. Widzisz?
Ale w oponę trafiłem, no.
Ta, myślę, że tak, ale widzisz, gong jest nisko, nie?
Aha, on jest na dole. Okej, on jest na dole.
Także ten, także mierz sobie nisko w, to, w tej oponie, bo oponę widać super w termonie.
Tak, tak, oponę widać bardzo.
Jest, trafienie. Super. Dawaj teraz ten drugi gong, on jest troszeczkę dalej.
Ale powiem ci, że pomyślałem, że znowu pudło.
Bo tak długo leciało.
A zobacz, jak długo kula leci.
No długo leci, długo.
Tak.
Zmierz sobie teraz ten yy, środkowy gong.
Który teraz? Aha.
On jest troszeczkę duży, bo ten trzeci jest tak maleńki, że ja nie wiem, czy go trafimy.
Podtrzymaj mi piwo. trzysta pięćdziesiąt jeden.
No to się zgadza, no. Masz zmierzony, to on ci już punkt wyznaczył.
Aha.
No i bijesz. On jest w środku opony normalnie. Minimalnie z prawej.
Niemożliwe.
Wiesz, no mógł wiatr zwiać, bo napierdziela przecież tak, że... Nie, a nie, no bij jeszcze raz do tego środkowego. Te, spudliłeś tego środkowego.
Co, jeszcze raz? Do tego trafiłem.
No co, co to?
O Jezu, dwa metry dalej.
No weź. Tu było bardzo blisko, wiesz?
Pięknie, trafienie. Super. I jak, jakie wrażenia?
Zabra- zabawka dla inteligentnych, kumatych ludzi, nie na Palkiewiczów.
No, można tutaj, bo ten gong jest wielkości komory lisa, nie?
Tyle ode mnie. Taki mały jest?
Mały jest.
Aha.
No troszkę większy od mojego, nie? Dobra, ostatnia pestka to jeszcze ja spróbuję, czy już nie ma? Powiem ci, nawet mi się to spodobało. Aż by korciło na dalszą metę spróbować, ale nie wiem, przy tej pogodzie tam pada. Poza tym musiałbym w błocie leżeć. Dobra, do tego lewego będę strzelał. Trafienie. Trafienie. No to kurde, jak ja jestem w stanie strzelać na trzysta pięćdziesiąt metrów z fabrycznej amunicji, z fabrycznej broni o krótkiej lufie, to znaczy, że tutaj snajper, snajperzy podejrzewam, że na sześć pak by z tego bili bez problemu, z tego termo.
Na bank.
To bardzo zła, niebezpieczna zabawka jest, co? <laughs>
To nie jest dla głupich ludzi.
No naprawdę, kurde, bo z tego można cuda wyczyniać. No dobra, proszę pana, dziękuję ci za udział w moich testach.
W przypadku.
No, fajna zabawka, fajna, powiem ci. Fajna zabawka. Podejrzewam, że jakby nie wiało i no ta lufa też ma swoje ograniczenia. Podejrzewam, że tam już czterysta, pięćset, no ale tu trzysta pięćdziesiąt to niewiele, czterysta brakuje.
No ale jednak krótka lufa, umówmy się, nie?
No.
To nie jest karabin do strzelania na takie dalekie odległości.
No umówmy, dokładnie. Nie oczekujemy od niego takiego czegoś. No dobra. No i to tyle tytułem uzupełnienia testu. Wszyscy widzicie, działa, mega rzecz. Można sobie, jak powiedzmy, nawet strzela się w, gdzieś za granicą, to wiadomo, nie? Ale w Polsce do dwustu metrów można strzelać lisy i tu możecie sobie turbo precyzyjnie wymierzyć. A jakbyście byli w kraju, w którym są inne przepisy, to można strzelać na każdą odległość, na jaką ktoś potrafi. Skoro ja jestem w stanie na trzysta pięćdziesiąt metrów strzelić z fabrycznej amunicji, z fabrycznej broni, bez przygotowania żadnego, znaczy, że każdy strzeli.